Mamed Khalidov mówił, że jest Sakurai nie do uduszenia, jednak w drugiej walce udało mu się szybko zakończyć tak przed czasem. Co on na to?
マメド選手は桜井選手が倒せないという選手だから、そのことについてどう思いますか？
倒せない。
はいはい。彼が桜井選手を倒せないと思ったですけど、結局早く終わっちゃった。
あ、と思った。ああ、まあ、そうですね。
そのことについてどう思います
それ、<laughs> そのことについて、まあ、何もないのも言葉に出ないですね。うん。
か？Praktycznie nie, brakuje mu słów na to, co się stało i no, nie może nic zrobić.
Czy myślał, że aż tak szybko się walka skończy?
そんなに早く終わると思いましたか？
いや、全然、もうちょい、もうちょいっていうか、まだまだやるつもりだったと自分では思ってるんですけど。
Praktycznie myślał, że i miał taką nadzieję, że będzie jeszcze mógł no, trochę powalczyć z nim.
A czy może zdradzić nam plan? Jaki miał plan przed tą walką?
その試合の前のなんかプランとかありました？
プラン、まあ、一応何パターンかはありましたけど。
I praktycznie miał tak, no jakby, żeby chciał z całych sił walczyć.
Co myśli, co dalej z jego karierą?
将来のことについてどう思いますか？
ああ、自分ですか。まあ話があるんであればまだ試合はしたいと思ってるんで、
Jak będą dalej prowadzone rozmowy, to chciałby dalej walczyć.
Czyli ma nadzieję na kolejny występ na gali KSW.
そこでまだ KSW のガラに出たいわけですよね。
まあ、呼んでもらえるんであれば、もうぜひもう一回挽回したいですね。
Czyli praktycznie jak ktoś tutaj wezwie go na walkę, to na pewno będzie chciał się pojawić.
Jak mu się podobała atmosfera, cała otoczka gali?
その全体的な雰囲気としてどう思いました？
はい。あ、すごく自分は好きですね。はい。選手もみんなテンションが上がるんじゃないですかね。うん。
Bardzo mu się podobało i wszyscy zawodnicy też mieli, no po prostu, no walczyli jak należy.
Dziękuję bardzo za wywiad.
以上です。
はい。Thank you.